Audycję realizuje Jerzy Domagała. Dziś piątek, dwudziestego piątego lipca, dwieście siódmy dzień roku. Słońce znajduje się w znaku Lwa. Wzeszło nad Rzeszowem o czwartej pięćdziesiąt jeden, zajdzie o dwudziestej dwadzieścia pięć i cały dzień będzie trwał piętnaście godzin i trzydzieści cztery minuty. Wiadomości.
Alarmy powodziowe na Podkarpaciu. Organizatorzy odwołują weekendowe imprezy. W Ustrzykach nie wystąpi K S U.
Ten koncert z dnia jutrzejszego zostanie odwołany. Przypuszczalnie odbędzie się dwudziestego drugiego sierpnia.
W Sejmie debata nad wnioskiem o odwołanie minister zdrowia.
Szpital będzie nastawiony na zysk.
A w Poznaniu ujęto podpalacza samochodu.
Szczegóły wydarzeń Tadeusz Seroka.
W Krośnie wydano już tysiąc osiemset worków na zabezpieczenie trzydziestu dziewięciu posesji podtapianych przez wody Wisłoka. Zamówiono jeszcze trzy tysiące worków. Trwa zabezpieczanie mostu przy ulicy Konopnickiej. Rękawy przeciwpowodziowe ustawiono na ulicach Nadbrzeżnej i Pieszej. Podtopiona jest część obiektów sportowych przy ulicy Legionów. Natomiast w Sanoku woda w Sanie opada. Od południa stan rzeki obniżył się o sześćdziesiąt centymetrów. Fala kulminacyjna przeszła przez miasto, nie czyniąc szkód. W minionych godzinach w Sanoku zabezpieczono najbardziej newralgiczne miejsca, na przykład